Ta ta ra ta ta.
Ta, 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 ta.
Ta ta ra ta ta.
Taneczny szał ogarnął całą Polskę. Taniec z Gwiazdami się skończył, a my wciąż żyjemy poprzednimi edycjami. Oni są na to dowodem.
O, już sobie tak nie schlebiaj, nie schlebiaj.
Oczywiście, że nasza była najlepsza.
Tak
Nasza
Nasza była
jest!
edycja była
najlepsza.
No, a ty po której stronie, Albercie Kosiński, teraz
najlepsza.
Ja powiem za niego.
usiądziesz?
Ja tu, tutaj, tu po środku.
Dobra, wracam do siebie.
Al...
Adrianna Borek, aktorka kabaretowa, Albert Kosiński, mój przyjaciel stary, najlepszy tancerz.
Najlepszy tancerz szesnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Juhu!
Aj, kochana i najlepsza gwiazda szesnastej edycji Tańca
Oh yeah, to on.
Han.
z Gwiazdami.
Słuchajcie, wszyscy żyją tym, co wydarzyło się w minioną niedzielę w trakcie wielkiego finału siedemnastej edycji, a wy jesteście parą, która, parą przyjaciół, która skojarzyła się, skojarzyła się w sezonie szesnastym i tak, uwaga, ta przyjaźń rezonuje po dziś dzień. Jak to się stało?
To jest w ogóle...
No my z Albertem obiecaliśmy sobie, że, że do szesnastego listopada będziemy się znać.
Tak.
A teraz
Do końca programu i ani dnia dłużej.
Ani dnia dłużej.
ani dnia dłużej, czyli bardzo prof, teraz jesteście w ogóle
Pytanie wprost. Na którym treningu kliknęło tak, że stwierdziliście, że no to z tego przyjaźń to musi być?
w autobusie.
Na spocie reklamowym.
Na początku.
Już.
Tak. Pierwsze spotkanie.
A, w autobusie, bo tam była scena nagrywana w autobusie.
Mhm, tak, tak, tak. Nagrywaliśmy spot reklamowy.
Bo my na siebie naszliśmy. Tak.
Naszliście na siebie, ale wiedzieliście już wtedy, że będziecie ze sobą tańczyć?
Nie. Nie.
Nie.
Nie.
Ja myślałam, że on jest kanarem i po prostu byłam miła.
<laughs>
I to się... I to...
A
Bo tam był jeszcze D J.
To był D J.
czy, a czy on, jak przystało na Kanarów, też był dla ciebie taki miły? O.
Byłeś?
Byłem?
Byłeś?
Byłeś?
Dobrze, Ada jeszcze nie wiedziała wtedy, że zatańczy z Albertem. Czy Albert już wtedy wiedział, że zatańczy z Adą?
Nie wiedział.
A jaka była reakcja Alberta, kiedy dowiedział się, że zatańczy z taką kabareciarą?
No ja się bardzo ucieszyłem ze względu na to, że na spocie złapaliśmy bardzo dobry kontakt.
Tak.
Już tam się bawiliśmy świetnie, więc no super. Ja byłem bardzo zadowolony.
Bardzo.
Ada, bo my sobie też obiecaliśmy kiedyś, że się trochę poprzyjaźnimy po Tańcu z Gwiazdami.
I to była, i to jest deklaracja bezterminowa, przypominam tobie.
Dokładnie, bezterminowa.
Tak.
Natomiast ja tak patrząc zupełnie serio na twoją postać, to odnoszę takie wrażenie i widzowie pewnie także, że po Tańcu z Gwiazdami twoje życie zmieniło się topograficznie, bo przeprowadziłaś się do Warszawy. Skąd?
Z Zielonej Góry.
I zmieniłaś się bardzo wizualnie, dziewczyno.
Bo w Zielonej Górze było, był pączek, a teraz jest
Ja myślę, że duchowo.
Tu nie ma pączkarni.
habaś.
Jak ci... <laughs> Ada, jak ci w tej Warszawie i czy faktycznie Albert z Olgą są częścią tego twojego warszawskiego życia teraz?
Wykwitły. No ja, y, ja nie chciałabym być jakaś taka, żeby nad... Y, bo oni są ze mną cały czas i, i dziewczynki i chciałam bardzo jeszcze raz to publicznie powiedzieć, że Albert ma za każdym razem, kiedy rozmawiam z rodzicami, ogromne pozdrowienia, więc pozdrawiam cię od moich rodziców.
Ja również pozdrawiam.
<laughs> Ciebie i całą rodzinę, Olgę i dziewczynki i, i, i Johna.
I Johna.
Y, więc to jest ciekawe, że my jeszcze nie spotkaliśmy się tak, y, przycinamy się lub na treningach, albo gdzieś na salach.
Johna?
Na treningach? To wy nadal trenujecie?
Y, na treni- my tren...
Na siłowni.
tak, na siłowni.
Na siłowni teraz.
Tak.
Mają
Myślałem, że...
Bo, tak, tak.
wspólnego trenera, ja znam yy, to od kulis.
Y, tak, on czeka na ciebie.
Bo w tamtej edycji stwierdziłem, mówię, Ada, Idziesz na siłkę do Miłoszka, z
Na mnie też.
Tak.
kolei od Wojtka Kuciny dostałem polecenie i to
Jakie to wszystko małe.
Tak, to
No.
poszło, to jest, to
jest spotkanie
Normalnie każdy z
jest
rodzinne.
każdym.
Słuchajcie, ja wyjaśnię.
wszystko po prostu się zazębia.
W poprzedniej edycji Tańca z Gwiazdami każdy miał jednego trenera personalnego, no prawie każdy. I my się przecinaliśmy faktycznie czasami też na salach treningowych, ale takich siłowniowych.
Miał tego samego. Tak.
Macie wspólnego trenera personalnego, czyli przenosicie, wcześniej był ciężar odpowiedzialności za odcinki, a teraz są ciężary na siłowni.
Tak.
Oj tak.
Teraz są ciężary na siłowni i tak, i, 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 tylko my sobie teraz bardziej przesz- bardzo trenujemy wspólnie.
Przeszkadzamy? Nie. Wczoraj mieliśmy, można powiedzieć, wspólny trening, w sensie Ada kończyła, ja zaczynałem.
No i tak się stało, że po prostu to wszystko wspólnie było razem.
E...
Dobrze, a teraz żarty na bok.
Koniec.
Tak.
Ada, pytam poważnie.
Bam, bam.
Kim była Ada przed programem, a kim jest Ada dziś?
Ada przed programem była Adą, a Ada dziś jest Adą.
Ale mam wrażenie, i każdy to zauważa, i ty też opowiadasz często o tym w wywiadach, że coś jednak w tobie się zmieniło, że otworzyłaś się na ludzi, że pokazanie siebie takiej, jaką jesteś, było dla ciebie wyzwaniem. Bardzo często nawiązywaliście też w swoich choreografiach do twojej postaci kabaretowej.
Mhm.
I był taki, pamiętam, jeden odcinek, w którym ty teatralnie zdjęłaś te szaty i pokazałaś siebie i wtedy, mam wrażenie, ten pik wsparcia od widzów był największy.
Tak, tak. No, moja praca jest taka, że, yy, że jestem skryta za postacią i wtedy się czuję najlepiej, wtedy się nie boję.
Mhm.
A tutaj było takie ryzyko w ogóle, jaka ja jestem, kim ja jestem, jak to się przełoży, czy ja... Yy, no ja się tak bałam o siebie, no co, czy ja się nie ośmieszę, czy ja... Ja w ogóle jaka ja jestem.
Mhm.
No i ja się czułam ze sobą bardzo dobrze, z Albertem jeszcze lepiej, więc same, same plusy.
Czyli w tańcu naprawdę można zrzucić te szaty, można poznać siebie zupełnie na nowo.
Oj, bardzo. I w takiej presji, yy, jejku, dobrze o tym wiecie <laughs> wszyscy,
Myślisz, że
Tak.
że masz dwie minuty.
wsparcie Alberta było w tym, w tym wszystkim kluczowe, że to Albert dawał ci ten komfort, żebyś poczuła się lepiej sobą?
Dwie. No, ja to powtórzę raz jeszcze. Ja wymodliłam sobie Alberta Kosińskiego w Tańcu z Gwiazdami, ponieważ nikt jak on y, nie opiekował się mną i y, nie odczytywał wcześniej tego, jak ja w ogóle się czuję. On, on był zawsze krok przede mną.
Mhm.
Y, Jak mi było źle, w, czy... Tak, ja to powiem. Wspaniały był Albert. Płakałam, a on mnie nagrał. <laughs> I upublicznił. Ale, ale to, to były takie, takie drobne, takie, że ha, ha, jestem taka, taka, taka.
Tak było. Nie powiem, to były chyba pierwsze płacze twoje i dlatego ja to nagrałem, bo wiedziałem, że to jest nic w porównaniu do tego, co się będzie
Pierwszy płacz.
Co będzie później?
działo w trakcie.
Ale nie da się być w tańcu bez płaczu. No to tam chyba
Nie da się, po
Nie da się.
każdy ryczał.
prostu jest
Każdy.
Nie da się.
roller coaster emocjonalny i tutaj też, Ada, nie możesz sobie ujmować, ponieważ no ja też patrząc na, sie- na ciebie, ty Zyskałaś bardzo dużo. W sensie zmi- zmieniłaś się. Jesteś, uważam, trzydzieści razy bardziej silniejszą kobietą teraz.
A jak to spotkanie zmieniło ciebie, Albert? Bo poznałeś, sami stwierdziliście w tym autobusie Adę Śmieszkę, taką dziewczynę do tańca, ale się okazało, że to jest też dziewczyna do różańca, która ma wartości, która ma wiarę, która jest bardzo mądrym człowiekiem.
Tak jest.
Co mm. ten człowiek dał tobie w życiu?
No, przyjaźń. Ja spotkałem soulmate.
Jap.
Kogoś, kto też tak lubi wchodzić w różne postacie, dużo się śmiać, trochę przyaktorzyć.
Aha.
<laughs> E, więc to było naprawdę super i cała ta nasza przygoda w Tańcu z Gwiazdami i ten nasz freestyle, który był idealną klamrą, bo był właśnie o naszej przyjaźni i to rzeczywiście trwa.
Ojej, najlepiej.
Nie, nie powiem, że my się spotykamy codziennie czy trzy razy w tygodniu, ale tak, mamy kontakt, o.
Ale na tym polega prawdziwa przyjaźń, że nie musisz mieć tej regularności.
Oczywiście.
Ważne jest to, jak się spotkacie kolejny raz i że
Tak.
To się też...
czujecie się właściwie tak, jakbyście się nie widzieli chwilę.
Mam wrażenie, że takim
Dokładnie.
To prawda.
jednym z kluczowych pytań, które każdy zadaje po każdej edycji Tańca z Gwiazdami. A masz jeszcze kontakt z Albertem? Masz jeszcze kontakt z Darią? Masz jeszcze kontakt z Wojtkiem?
Ja mam, no i ja z Darią jeszcze mam. Oczywiście żartuję.
Słuchajcie, po tylu tygodniach wspólnych treningów nie da się chyba tak łatwo wykreślić kogoś z życia.
Daria, kocham cię.
Jestem ciekawa, jak wyglądał ten pierwszy dzień bez wspólnego treningu. Ciężko było się rozstać?
Y, mm, daliśmy sobie taką przestrzeń i to było bardzo naturalne, że chyba ze dwa dni było bez kontaktu,
To bardzo długo, naprawdę. Dwa dni, no to, to człowiek fizycznie tyle do siebie do, dochodzi po, po tańcu.
ale trzy... No naprawdę. A potem y, co tam, co tam i mieliśmy dokładnie to samo, leżenie w łóżku z wyżartą pizzą, która leży też w łóżku z pudłem. To identyko, więc no.
Kolejne pytanie, które bardzo często powiela się w, w kierunku uczestników, na pewno to słyszałaś niejednokrotnie, ja też, wy pewnie też. Czy gdybyście mogli jeszcze raz wrócić do Tańca z Gwiazdami, jako uczestnicy?
Tak.
Tak, chcielibyście.
W tej samej parze?
Tak.
Czy nie wystarczą wam tylko te treningi na siłowni?
Tak, pewnie.
Nie.
<laughs> Ale wiecie, czym się różni wasza edycja od mojej edycji, że wy mieliście trenerów na siłowni, a w naszej edycji chyba każdy miał kogoś od social mediów.
A to prawda, to prawda.
U nas też już wchodziło, ale rzeczywiście mniej.
Tak?
U nas było tego mniej, tak, tak.
Mniej. W tamtej szesnastej edycji było mniej.
Ja dzisiaj,
W siedemnastej już naprawdę każdy.
Tak, tak, media społecznościowe.
patrząc na naszych gości na kanapie, na nas, tak sobie myślę, że to jest też ciężki czas dla tych, którzy właśnie w tej chwili skończyli tę najnowszą edycję Tańca z Gwiazdami, bo to jest właśnie ten tydzień, w którym przeżywamy tę taką maluteńką żałobę po tym, co się wydarzyło, no po tym rozstaniu, więc pozdrawiamy serdecznie Madzie, Bagiego, bo o nich jest teraz
Tak.
Tak,
Tak jest, serdecznie
najgłośniej. Czy będą mieć
bardzo.
pozdrawiam.
kontakt? No ja myślę, że będą mieć, że z tego też się w końcu
Mogą mieć,
Będą mieć.
narodzi.
ale
Już przekazali te dwie stówy na
Tak.
no, ja muszę wam powiedzieć, że to y, zmęczenie takie fizyczne, za którym się troszeczkę mniej tęskni, y, to jest nic w porównaniu z tym, jak zaczęła się kolejna ta siedemnasta jubileuszowa edycja.
stowarzyszenie.
Ja byłam strasznie zazdrosna. Aż do
Ja też to miałam.
Zazdrosna byłaś?
zazdrosna, o, ale to jest taka, naprawdę taka zazdrość,
Tak?
Tak.
że oni tam są. Ja mówię, jakie to jest stresujące.
Tak jakby twoja druga połówka po prostu cię
To jest...
Nie, to jest, to jest drugi
zdradzała na żywo, na antenie.
No.
turnus tej kolonii, tego obozu, na który rodzice cię nie
No,
Tak, tak.
wysłali.
no tak! Dlaczego ciebie tam nie ma? Przecież to są wszystko twoi koledzy. Why? Idę tam.
Ada Borek i Albert Kosiński byli naszymi gośćmi.
Poprzyjaźniliby się jeszcze trochę.
Mamy dla was nasze telewizyjne prezenty, bo dzisiaj jest święto
O,
Proszę bardzo, z
telewizji.
no
Nie!
okazji Światowego Dnia Telewizji, proszę
wszystkiego
Tak!
Wszystkiego
najlepszego dla telewizji, no właśnie.
bardzo.
najlepszego!
Żeby było co spalać na tej siłowni.